Cztery długości pływalni, stylem dowolnym, popularnym kraulem. Konkurencja porównywana do płaskiego biegu na 100 metrów w lekkiej atletyce. 50-100 metrów stylem dowolnym wzbudza zazwyczaj największe zainteresowanie podczas wielkich światowych imprez. My również mamy tutaj wspaniałego pływaka w tej konkurencji, Konrada Czerniaka, to 48,44 na długiej pływalni, to rezultat życiowy, a rekord Polski 48,24 to z ery kostiumów gumowych. A rekord Polski na krótkiej pływalni 46,63 Konrada Czerniaka. Tutaj najszybszy Majchrzak 50,38. Drugie miejsce płynący na torze czwartym Wypych 51,22, a trzecie Rzadkowski z wynikiem 51,40.